Witamy serdecznie. Jedynka na liście na Warmii i Mazurach. Panie profesorze, czy jakiś moment w tej kampanii był dla pana szczególnie ważny?
No, były takie dwa momenty. Spotkanie z prezesem Kaczyńskim, którego no, znałem raczej z daleka, a tu miałem okazję poznać bezpośrednio. I no, pierwszy moment, kiedy mi zaproponowano, żebym był jedynką, bo to zupełnie się z tym nie liczyłem i to było zaskoczenie. Przyjąłem to jako zobowiązanie takie moje własne, żeby jednak pomóc wygrywać te wybory. Potem spotkanie w Olsztynie. A największe chyba wrażenie zrobiło spotkanie w Opolu, gdzie razem w gronie z panem prezesem Kaczyńskim, premierem Morawieckim, premierem Glińskim, panem premier Szydło i ministrem Szumowskim mówiliśmy o służbie zdrowia, o tym, co trzeba zrobić.
Właśnie, panie profesorze, dla pana ta kampania to też w trakcie tej kampanii zdarzył się wielki sukces, sukces zawodowy, medyczny. Kolejna osoba, kolejny pana pacjent podopieczny powrócił.
No tak, to są takie satysfakcje bezpośrednie, których nikt nie zastąpi. Najwięcej dają poczucia radości, ale wchodząc do polityki, to człowiek myśli o więcej niż tysiącach, o setkach tysięcy, o milionach ludzi, którzy powinni mieć większą satysfakcję ze służby zdrowia.
A propos satysfakcji, czy ten wynik uważa pan za satysfakcjonujący?
No, daje większość parlamentarną. Większość parlamentarna oczywiście pozwala utworzyć rząd i przeprowadzać ustawy. Jeżeli ten sondaż wzmocni się jeszcze, to jeszcze będzie łatwiej. Mam nadzieję, że się nie osłabi wynik ostateczny, bo no, to sondaż to jest sondaż jednak. Ale
Rozumiem, że jeszcze za wcześnie, żeby móc gratulować mandatu. Czy są może jakieś informacje?
no, myślę, że przy takim układzie można się spodziewać, że osoby prowadzące na liście, no, to mają bardzo duże prawdopodobieństwo, więc co do mojej osoby, to pewnie tak już trzeba się liczyć, że to zobowiązanie podjęte wcześniej trzeba będzie realizować. Natomiast co do większości parlamentarnej, no to jest spory bufor, tak? Tych 9 głosów, to myślę, że jeszcze będzie więcej, a nawet i tyle, to nie trzeba wchodzić w koalicję, co jest zawsze trudne. Ja byłem kiedyś ministrem w rządzie koalicyjnym i wiem, jak to było jednak trudno się dogadać i realizować główny nurt pomysłów, bo zawsze koalicjant ma jakiś inny punkt widzenia.